Przyznam się szczerze, że powiedzenie kazania w uroczystość Trójcy Świętej nie jest łatwym zadaniem, ponieważ jest to temat w naszej wierze, który jest trudny do takiego logicznego wyjaśnienia i trzeba często wyłączyć taką matematyczną kalkulację naszego rozumu, żeby włączyć jeszcze bardziej wiarę, by przede wszystkim być przekonanym o tym, że Bóg jest jeden i w trzech osobach: Ojciec, Syn i Duch Święty. I kiedy myślimy o Trójcy Świętej i o spoiwie, które łączy te trzy osoby, to przede wszystkim nicią łączącą Ojca, Syna i Ducha Świętego jest nić, która nazywa się miłością. Jest miłość, relacja względem siebie. I moi drodzy, kiedy dzisiaj to dzisiejsze wieczorne spotkanie i Eucharystię, i potem wieczór chwały, wieczór uwielbienia przeżywamy właśnie w tym temacie związanym z przebaczeniem, czyli przebaczenie przez zrozumienie, spróbujmy w tym kierunku naszej refleksji pójść. Chciałbym zauważyć jedną taką sytuację, czy jedno takie doświadczenie w życiu człowieka, które sprawia, że trudno jest wtedy dojrzale kochać. To jest właśnie brak przebaczenia. I są cztery grupy osób, mówiąc tak trochę technicznie, względem których czasami życie zmusza, zaprasza, podpowiada czy podprowadza do tego, żeby zmierzyć się z doświadczeniem nieprzebaczenia. Pierwszą taką grupą osób jestem ja sam, czyli jesteśmy my sami. Są to takie sytuacje, kiedy człowiek zrobił coś w przypływie chwili, coś, czego niesamowicie żałuje. Idzie do spowiedzi świętej, spowiada się, otrzymuje rozgrzeszenie, Pan Bóg przebacza, ale te wyrzuty sumienia, ten wewnętrzne takie poczucie winy ciągle wraca, jak bumerang i wraca. Takim skrajnym przykładem tego doświadczenia jest chociażby syndrom postaborcyjny, gdzie osoba, kobieta, mama, która zdecydowała się na aborcję, po jakimś czasie żałuje na przykład, idzie do spowiedzi świętej, uzyskuje rozgrzeszenie, ale to ciągle ten niepokój wraca. Nie może sobie tego przebaczyć. Druga kategoria osób, względem których życie czasami zmusza do tego, żeby spróbować przebaczyć, to jest po prostu drugi człowiek. To jest bliźni. Ten, który względem mnie jakoś zawinił.
Trzecią osobą czasami wydaje się, że jest osoba Boga. To są te sytuacje, kiedy dzieje się w życiu coś takiego niepokojącego, wręcz zaskakującego, gdzie zdarzyło się jakieś wydarzenie losowe, wypadek, przedwczesna śmierć bliskiej osoby, która wywróciła do góry nogami życie całej rodziny. To są te sytuacje, kiedy zdarzyło się coś niepokojącego i wtedy człowiek mówi do Boga: dlaczego? Przecież wiesz o tym i widzisz, jak niesamowicie mi na tym zależy, jak mi zależało na tym, żeby ta osoba, którą kocham i która jest dla mnie, dla nas jako rodziny bardzo ważna, na przykład odzyskała zdrowie, a jej tu teraz nie ma. Dlaczego, Panie Boże? Nie na to się umawialiśmy. I człowiek tak wewnętrznie przeżywa taki gniew względem Boga. To znaczy też, że w Niego wierzy, bo gdyby nie wierzył, to nie miałby tego gniewu względem Niego. I ostatnia grupa osób, względem których czasami życie nas motywuje, żeby spróbować przebaczyć, to są osoby, którym nie zdążyliśmy przebaczyć za życia, czyli osoby zmarłe. Pamiętam, kiedyś na parafii nagrywaliśmy taki filmik z młodzieżą dotyczący właśnie przebaczenia. I tam między innymi była taka scena nagrana na cmentarzu, kiedy młoda osoba, wtedy członkini naszej grupy młodzieżowej, szła na cmentarzu, w tle było widać groby, do tego dołączona taka spokojna, refleksyjna muzyka i takie słowa modlitwy, które ta osoba wypowiada. Ja przychodzę tutaj, choć Ty nie żyjesz, po to, żeby Tobie przebaczyć. Ja przychodzę tutaj po to, choć Ty nie żyjesz, żeby Tobie przebaczyć. Są to na przykład te sytuacje, kiedy dziecko doświadczało różnych zranień, na przykład ze strony rodziców. Są to te sytuacje, kiedy na przykład była w domu przemoc fizyczna, psychiczna. To są te sytuacje, kiedy na przykład był w domu jakiś nałóg, na przykład alkoholowy. Było wiele mocnych słów i gestów i potem dziecko, to dorosłe już dziecko, zaczyna porządkować swój wewnętrzny świat i duchowy, i relacyjny, i emocjonalny. I na przykład podejmuje ta osoba terapię DDA, czyli dorosłych dzieci alkoholików. Jest tam taki moment zapraszający do tego, żeby właśnie zmierzyć się z doświadczeniem przebaczenia. Czasami takim osobom poleca się, żeby na przykład napisały list. Może treść tego listu nie tyle jest potrzebna tym, którzy już odeszli, którzy jeszcze za życia poranili, ale ta treść listu i przelanie tych doświadczeń serca na papier jest potrzebna osobom, tej osobie, która tego za życia doświadczyła.
I dlatego, moi drodzy, dzisiaj próbujemy w myśl Bożego Słowa. Bo w dzisiejszej Ewangelii Jezus nam mówi, gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, czyli Duch Święty, On was wszystkiego nauczy. Kiedyś jeden z dziennikarzy zapytał Ojca Świętego Jana Pawła II: Ojcze Święty, jakie jest najważniejsze dla papieża zdanie w całym Piśmie Świętym? Papież chwilę pomyślał, zastanowił się i po chwili odpowiedział: dla mnie najważniejsze zdanie jest to, które jest napisane w Ewangelii Świętego Jana w 8 rozdziale, w 32 wersecie. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ta prawda pisana dużą literą P, czyli prawda, którą jest sam Jezus Chrystus. Ale także ta prawda, którą my sami poznajemy, która jest związana z naszym życiem i z historią naszego życia i w kontekście tego tematu z różnymi zranieniami w naszym życiu, które poskutkowały doświadczeniem gniewu, złości, irytacji, czy właśnie nieprzebaczenia, czy może być, czy nawet może po prostu takim doświadczeniem noszenia w sobie nienawiści. To polskie słowo nienawiść jest niesamowicie ciekawe, ponieważ ono, kiedy takie troszeczkę rozbierzemy na części pierwsze, to właściwie będzie oznaczało nienawiść, czyli nie chcę cię widzieć. Nie chcę cię widzieć. To są takie momenty, kiedy mamy taką być może osobę, która chodzi gdzieś tutaj po tej ziemi i widzimy, jedzie samochodem, już rozpoznaję z daleka ten samochód, znam na pamięć numery rejestracyjne. A może to jest osoba, którą spotykam w sklepie spożywczym. Jeśli już tylko zobaczę, to po prostu aż cały w środku zaczynam się gotować, zaciskam pięści, ślinę trudno jest wtedy przełykać, no bo właśnie nienawidzę tej osoby. I dlatego, moi drodzy, przebaczenie to nie jest zapomnienie. Chcielibyśmy, żeby nasza głowa czy nasza pamięć działała jak pliki w komputerze, że zaznaczam ten niepotrzebny, wciskam przenieść do kosza, potem naciskam opróżnij kosz i w pamięci komputera nie ma tych niepotrzebnych plików czy folderów. Nasza głowa czy nasza pamięć, szczególnie ta zwana pamięć emocjonalna, często będzie pamiętała, może nawet do końca życia te sytuacje, w których doświadczyliśmy zranienia, poczucia niesprawiedliwości, krzywdy czy odrzucenia ze strony po prostu drugiego człowieka. Ale przebaczenie jest związane z podjęciem decyzji z poziomu rozumu, z poziomu woli, że choć, Panie Boże, po ludzku jest trudno, ale chcę pójść w tym kierunku, żeby stawać się wewnętrznie wolnym. Kiedyś byłem w hospicjum na mszy świętej w niedzielę I tam w tym domu, w tym hospicjum był taki zwyczaj, że ci podopieczni, którzy dali radę, przychodzili na mszę świętą, a ci, którzy byli leżący, to ksiądz z Komunią Świętą do nich przychodził do tego pokoju, do tej sali. I rzeczywiście tak było. Ci, którzy byli na mszy świętej, udzieliłem Komunię Świętą i potem poszedłem do sal, w których byli inni chorzy podopieczni tego hospicjum. I pamiętam, do tej pory pamiętam, to jest takie żywe gdzieś w mojej pamięci, ten moment, kiedy otwieram drzwi jednej sali, patrzę, jest jedna pani w tej sali, w tym pokoju, zobaczyła mnie ubranego jako księdza odprawiającego mszę świętą, trzymałem w ręku patenę, w którym była komunia święta i kiedy mnie zobaczyła, bardzo żywiołowo i spontanicznie zareagowała: nie, proszę stąd wyjść. To było dla mnie bardzo trudne doświadczenie. Nie spodziewałem się. Nie wiedziałem zostać, próbować tłumaczyć, wyjść, jak się tu zachować. Nie byłem przygotowany wewnętrznie na taką impulsywną i mocną reakcję. Przebaczenie zaczyna się od tego momentu, kiedy w mocy Pana i w świadomości swojego serca mówię tak. Chcę podjąć drogę, chcę podjąć proces związany z przebaczeniem. Dlaczego? Bo przebaczenie najpierw jest potrzebne, jest uzdrawiające dla osoby, która doświadczyła zranienia, a nie dla osoby, która raniła czy była raniąca. Bo jeśli mam w sobie całą bazę różnych przeżyć, gniewu, złości, irytacji, mówiąc kolokwialnie, takiego wkurzenia, zdenerwowania, to jest moje doświadczenie, to jest moja rana. A skoro jest to moja rana, to ja mam wpływ na to, że albo mogę próbować ją gdzieś zaleczyć, podjąć taki proces terapeutyczny, leczniczy, mający na celu zagojenie, albo będę z tą raną po prostu szedł dalej przez życie. Owszem, jest różnica między przebaczeniem a pojednaniem, no bo do pojednania trzeba dobrej woli dwóch stron, a do przebaczenia wystarczy dobra wola jednej strony, szczególnie tej osoby, która doświadczyła tego zranienia. I chciałbym zauważyć trzy albo cztery, zobaczymy, jak nam czas pozwoli, takie powiedzmy błędy, które uniemożliwiają właściwe przebaczenie. Pierwszym takim błędem jest bagatelizowanie bólu.
Ten błąd, on najczęściej towarzyszy osobom wierzącym, które wmawiają sobie na świeżo po doświadczeniu zranienia: nie mogę czuć bólu, nie może boleć, nie mogę czuć przygnębienia, nie mogę czuć smutku, nie mogę czuć złości, bo to grzech. A to nieprawda, bo katechizm Kościoła katolickiego, czyli ta niebieska konstytucja naszej katolickiej wiary, mówi nam o tym ewidentnie, że emocje nie podlegają ocenie moralnej. To znaczy, że samo uczucie nie jest ani dobre, ani złe, po prostu jest. Moralnie się tego samego uczucia nie ocenia. I dlatego dzisiaj chociażby mówimy o tym, że często depresja, czy skutkiem depresji, jedną z dość częstych, bo tych przyczyn jest wiele, jest to, że przez długi czas ktoś niewłaściwie przeżywał trudne emocje, trudne wewnętrzne przeżycia. To wszystko gdzieś tłumił, wypierał, nie pozwalał sobie na przeżywanie tego. A prędzej czy później tak Bóg, jeden w trzech osobach, skonstruował nas jako ludzi, że czujemy i jeśli tego właściwie i dojrzale nie przeżywamy, to prędzej czy później to wraca ze zdwojoną siłą. Drugą taką sytuacją, która jest błędną w kontekście tematu przebaczenia, to jest zemsta. Chęć zemsty. Ty mi, to ja tobie. Ale ja tobie ze zdwojoną siłą, żeby ciebie bardziej zabolało, bardziej zakłuło, żebyś popamiętał, żebyś doświadczył jeszcze mocniej to, czego ja doświadczyłem. I ta wtedy taka relacyjna gra w ping-ponga sprawia, że przy zemście to jest spirala nakręcającego się takiego demonicznego zła. Ponieważ zemsta ma to do siebie, że na trwałe nie przynosi żadnej ulgi, wręcz odwrotnie. Ta frustracja, ten niepokój, poczucie niezadowolenia, ono jeszcze bardziej narasta i narasta i narasta, bo siła odwetu jest przepotężną, ale destrukcyjną, niszczącą siłą w życiu człowieka i w życiu relacji. Jest jak walec miażdżący relacje, kiedy ktoś próbuje właśnie mścić się na drugim człowieku. I trzecia taka sytuacja, trzeci taki błąd, który uniemożliwia podjęcie tego leczniczego procesu związanego z przebaczeniem, to jest takie koncentrowanie się na bólu. Może taki przykład. Kiedyś rozmawiałem z jedną osobą, która Po 15 czy 20 latach od śmierci taty miała w sobie taki niesamowity żal do Boga, że wtedy, wiele lat temu, Pan Bóg dopuścił taką zaskakującą śmierć tego mężczyzny, taty. I ta osoba przez wiele, wiele, wiele lat ten ból, ten żal sobie po prostu nosiła i cały czas go odświeżała, cały czas go aktualizowała. Ten żal, ten ból, choć lata mijały, to ta osoba mentalnie i emocjonalnie i duchowo cały czas stała w miejscu. Bo można czasami adorować nie Jezusa, który przebacza i zaprasza do przebaczenia, ale można czasami adorować swoje wewnętrzne poczucie krzywdy i poczucie winy. To adorowanie, ono dokonuje się właśnie, kiedy już jakiś czas minął po doświadczeniu zranienia czy po doświadczeniu tej krzywdy. Temat związany z przebaczeniem jest bardzo takim wielowymiarowym tematem. Ale to, co można zrobić w praktyce, to dwie rzeczy. Pierwsza, bardziej ludzka. Kiedyś jechałem samochodem i słuchałem podcastu na znanej platformie internetowej i tam między innymi padło takie bardzo ciekawe sformułowanie, które gdzieś zostało w mojej pamięci. Ta osoba powiedziała, że komfortowe relacje często wymagają niekomfortowych rozmów. Po to przychodzimy tutaj do Kościoła na mszę świętą. Po to tutaj się modlimy. Po to słuchamy Bożego Słowa. Po to przyjmujemy Komunię Świętą, żeby stawać się w praktyce awangardą miłości. Czyli osobami, które nie teoretyzują w wierze, ale osobami, które przede wszystkim chcą przełamywać swój egoizm, chcą przełamywać wszystkie postawy, które uniemożliwiają właściwe i dojrzałe kochanie drugiego człowieka. I rozmowa. Witamina D sprawia, że człowiek ma odporność, a taką witaminą D w relacjach jest dialog, kiedy próbuje na bieżąco przegadywać szczególnie te konfliktowe sytuacje, które gdzieś w naszych codziennych sytuacjach się pojawiają. I druga taka myśl związana z tym, co jeszcze można zrobić, żeby pójść w kierunku przebaczenia, to przyjść z tym wszystkim przede wszystkim do Jezusa. On dla nas, ludzi wierzących, jest jedynym sensem i logiką w tym, żeby spróbować podjąć drogę przebaczenia. Kiedy patrzysz na krzyż i na te rozłożone na tym krzyżu ręce, do którego są przybite gwoździe, to z miłości do mnie i do Ciebie.
To z miłości do każdej osoby zranionej i do każdego człowieka, który zranił. Dlaczego zranił? No bo trzeba się też uczyć oddzielać osobę od czynu. Uczyć się oddzielać osobę od gestów, od różnych zachowań. Bo jeśli ktoś rani, robi to czy świadomie, czy nieświadomie, to znaczy, że ma w środku jakąś biedę swoją, z czym sobie nie radzi. Ma jakąś trudność, coś go przerasta, nie potrafi inaczej. Nie chce pójść w kierunku usprawiedliwienia, ale chce pójść w kierunku zaaplikowania w sposobie naszego patrzenia i myślenia czegoś takiego jak miłość miłosierna. Czyli miłość, która próbuje popatrzeć nie tylko na skutki, ale próbuje popatrzeć na przyczynę. Dlaczego ktoś tak działa, a nie inaczej? No bo najczęściej rani osoba, która sama gdzieś w swoim życiu, być może w swoim dzieciństwie na początku była poraniona i nigdy nie podjęła procesu swojego wewnętrznego zdrowienia. I to nam pomaga bardzo w tym, żeby popatrzeć w sposób miłosierny na tych, na których tak po ludzku trudno jest w taki sposób patrzeć. I na koniec takie zdanie jeszcze od papieża Franciszka, gdzie kiedy rozpoczynał Rok Miłosierdzia, napisał w takim swoim jednym dokumencie takie bardzo ciekawe sformułowanie, że jedną z największych pasji Pana Boga jest przebaczanie nam. Jedną z największych pasji Pana Boga jest przebaczanie nam. Korzystajmy z tej pasji, po to, żebyśmy również my mogli żyć z pasją ludzi kochających i przebaczających. Amen.